Witajcie na festiwalu Polska od Kuchni w urokliwym Zamościu. To miasto położone w południowo-wschodniej Polsce zachwyca swoimi zabytkami i bogatą historią. Zamość wpisane na listę UNESCO słynie z wyjątkowego układu urbanistycznego zaprojektowanego przez hetmana Jana Zamoyskiego. Przygotujcie się na wyjątkową podróż po smakach i kulturze. Let's go! Jest i ona, strefa Kauflandu, strefa, gdzie jest mnóstwo pysznego jedzenia. Pysznego, pysznego polskiego jedzenia. Zobaczmy, co tam mamy.
Są takie dobre nasze flagowe produkty z Kauflandu.
Na...
Także serdecznie zapraszamy. Tam mamy grill, mamy pyszne sery, pyszne kiełbasy, pyszne pierogi.
I co na... Mhm.
Serdecznie polecamy. A najlepszy produkt? Może tak. O!
A co to?
A to jest przepyszny smalec z mięsideł i z cebulą.
Poleca pani?
Oczywiście, z całego serca.
E, To są ręcznie robione haftem krzyżykowym e, w różnych dziedzinach. Można jako religijne, jako, e, tak powiem, e, widoki. E, do wyboru, do koloru.
Własnoręcznie też robione.
Słuchajcie, festiwal Polska od Kuchni w tym tygodniu ma zaszczyt y, odbywać się w przepięknym y, mieście Zamość, w którym jest jeden z najpiękniejszych rynków w Polsce. Zresztą sami zobaczcie, ile jest tu pięknych, kolorowych budynków, które idealnie wpasowują się w ten klimat festiwalu.
Słuchajcie, zaczynamy warsztaty kulinarne, będzie mnóstwo ziół, mamy bazylię, mamy oregano, mamy tymianek, mamy rozmaryn i startujemy. Po pierwsze lubella i makarony, które będziemy robić, do tego sosy przepyszne, pomidorowe. Dzieciaki już wystartowały, jeśli chodzi o owoce i sałatkę owocową. Będą arbuzy takie, że aż mi będzie ciekło po prostu z soku wszędzie. Do tego mandarynki, pomarańcze i to wszystko unurzane w syropie daktylowym. Do tego będą zdrowe słodycze i na koniec zawiniemy wszystko w tortille, bo jesteśmy na rynku w Zamościu i tu będziemy naprawdę jeść dodatkowo lokalnie, sezonowo i bardzo ziołowo.
Dzień dobry moi Państwo, witamy w województwie lubelskim. Lubelskie to Zamość, a Zamość dzisiaj na rynku aż sześćdziesiąt kół. Będzie się działo. Słuchajcie, moi Państwo, wygląda to jak zwykły obiad, ale to nie są zwykłe ziemniaki, ponieważ tu mamy tak zwaną husię, czyli kasza, kasza drobna.
Husie, tak zwana husia, tak.
Y, oczywiście burak.
To jeszcze gotowała moja babcia dawno, dawno, dawno temu.
Dokładnie tak. A to coś, to nie placek ziemniaczany, tylko bryzol z...
A później, a to nie, to jest jeleniny, jeleniny.
Mięso z jelenia z szynki, z szynki z jelenia, mięso rozsiekane, nie tłuczone, tylko siekane z jednej strony, kilka razy jest siekane. I po prostu sól i pieprz, delikatnie, olejem polane delikatnie, bo jest y, suche dosyć. Sól i pieprz, tylko żadnych przypraw.
Proszę powiedzieć coś więcej o tej zupie koperkowej, bo mnie zaciekawiła.
A to jest tajemniczy przepis, <laughs> więc tutaj szczegółowej receptury nie mogę zdradzać, ale również na kurze e, gotowany wywar, później e, koperek i makaron z, wolnego, z jajkami z wolnego wybiegu od Lubelli właśnie.
To się nazywa szyszka, przepraszam?
Tak, to jest szyszka.
Tak właśnie smakuje dzieciństwo, no. Superancko, dziękuję.
Mamy swoją e, miss przyszłą.
Jakie emocje pani towarzyszą przy tym konkursie?
E, no nie wiem, pierwszy raz biorę udział w takim konkursie, także jestem bardzo zestresowana, e, ale koleżanki mi kibicują i mąż, proszę.
Pozdrawiamy męża.
Najlepszy kibic, prawda?
Jakie to jest uczucie, gdy wychodzi pani na scenę i wszyscy obserwują pani wdzięki?
E, no właśnie, jak, jak wspomniałam, że pierwszy raz, także mówię, że kurczę, naprawdę nogi e, troszkę takie z waty, tak.
Słuchajcie, to, że na festiwalu Polska od Kuchni Kuba gotuje rosół, jest rzeczą oczywistą, ale z jakiegoś dziwnego, nieznanego mi powodu, za każdym razem ten rosół smakuje lepiej. Jak to się dzieje? Czy Kuba po prostu zdobywa więcej doświadczenia? Czy może mi się wydaje? Nie wiem.
Jestem przewodniczącą w kole gospodyń w Sąsiadce. Rządzę kołem, koleżanki są wspaniałe, bardzo ładnie się tam współpracuje. Jest bardzo fajnie.
Bardzo mnie interesuje ten bigos. Czy możemy zobaczyć, jak ten bigos tutaj jest?
My możemy poczęstować i bardzo tak.
Tak? O, super! To w takim razie byśmy tutaj z chęcią zdegustowali troszeczkę bigosiku. A dla ekipy też się znajdzie? Tam O, super!
Oczywiście dla wszystkich. Ale mamy wspaniałą grochówkę też. Taka, taka nasza, taka nasza, wiejska, rodzinna.
Grochóweczka, o. Robimy wielki test grochóweczki, słuchajcie.
Uwaga.
Mm, ale bym sobie zjadł takie grochóweczki. Mm.
Przepyszna.
Jak to mówią, niebo w gębie.
Chlebek. Dosłownie.
Dobrze, fajnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak smakuje bigos?
Przepyszny, naprawdę. Polecam. Koło Gospodyń Wiejskich, Sąsiadka. Bigos pierwsza klasa.
Taki sam jak w domu gotuje mama, czy gorszy, lepszy?
Yy, porównywalny. Niestety nie mogę zrobić tego mojej mamie. Jest tak samo dobry jak mojej mamy i mojej babci. Przepyszny.
Superancko, w takim razie ja to sobie wezmę. O, <laughs> szlak by to. Dobra, która z pań chce rozmawiać, to jest najbardziej medialna. Widzę, że pani tutaj już tak się rwie do mikrofonu.
Aż widać?
Widać od razu.
Ojej, naprawdę? Wow, perła pełni.
Wow. Perła renesansu, dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd panie są?
Z Wilkowa, gmina Wilków, powiat Opole Lubelskie.
A to nie jest tam, gdzie kręcili ten serial polski? Wilko, Wilko Ryje? Nie, tak? To nie to?
Nie, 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 nie. Bardzo nam przykro, nie kręcili jakiś serial w Podgórzu, ale ja nie wiem nawet jaki. Natomiast mamy, mamy też Kazimierz bardzo blisko Dolny, także zapraszamy serdecznie. Mamy winnicę, gdzie są pyszne wina i inne rzeczy, także no my akurat dzisiaj nie mamy, no tak się stało, ale następnym razem się postaramy.
No mam nadzieję.
No tak.
A czy panie biorą udział dzisiaj w konkursie?
E, no, bierzemy udział w konkursie właśnie Miss Wdzięku.
A gdzie jest pani Miss Wdzięku? Dzień dobry!
Jest jedna, a ja druga, przepraszam bardzo, no jak to tak może być?
A dwie panie! Super! I kto dzisiaj wygra ten konkurs?
My! Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? O, o! Bo jak nie my, to kto?
Super, super. W takim razie życzę powodzenia dzisiaj w konkursie i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, zapraszamy. Częściej proszę jeżynki, nie tylko jedną, można całą.
Super. Jeżynkę spróbuję sobie.
Można całą paczuszkę.
Wiejemy!
Nie trzeba wiać, proszę wziąć.